Nie wiedziały, jako chodzić miały. Chodziłyście siumnie, chodziłyście dumne, a teraz już nie będziecie, a teraz już nie będziecie, choć wam grają szumnie. Masz na ten? Zagrał na tym czy nie?
Tak. Drugą stroną.
A to na, na otwór bym, ja bym musiał mieć ten gwizdek.
No to, bo, to bokiem.
Co?
Chyba, to bokiem. Nie, tak.
Na tym nie zagram. De, a nie masz? Nie? To normalnie?
To jest tak huculska frilka, czy fojera troszkę dłuższa. No to jest taka pomiędzy fojerą a frilką.